Witam Was serdecznie z województwa świętokrzyskiego w serii AgroScyzory. Pierwsza część sprasowania słomy. Jak widzicie, co nieco udało się już sprasować. Wakacje na Bali. Ten odcinek można by było wykorzystać do pewnych problemów, które przynoszą na wieś ludzie z miasta, przeprowadzający się z aglomeracji miejskiej na wieś. Wykorzystajmy ten odcinek do poruszenia kwestii hałasu na wsi, który jest generowany przez maszyny rolnicze. Prasa może nie generuje aż takiego wielkiego hałasu jak na przykład kombajny, ale na pewno myślę, stwierdziłem, że jest to dobra okazja, żeby ten temat poruszyć. Kilka słów do osób z miasta, którzy przeprowadzili się na wieś, a obecnie narzekają na hałas generowany przez rolnictwo, maszyny rolnicze, ogólnie rolnicze działania rolników. Cóż ja mogę Wam doradzić? Wyprowadźcie się z tej wsi. Będzie to z korzyścią dla Was i dla tych ludzi, którzy tutaj mieszkają całe życie. A jeżeli tego nie uczynicie, no to w tym momencie musicie dostosować się do życia, do którego się sami zapisaliście niejako. Ponieważ rolnicy są tutaj od lat, żyją z tej pracy na roli, a wy przeprowadzając się na wieś, wiedzieliście, na co się piszecie, więc nie macie prawa w tym momencie tutaj narzekać na to, co się dzieje na wsi. A jeżeli by można było to położyć na dwóch szalach wagi, to myślę, że z dwojga złego lepszy hałas maszyn rolniczych niż hałas zgiełku miejskiego. Także apeluję do Was o przemyślenie tego tematu, żeby po prostu nie przysparzać dodatkowych problemów rolnikom, którzy zbierają chleb, którzy też nie robią tego dla siebie, ale także dla ludzi z miasta i także dla tych, którzy na tą wieś się przeprowadzili. Także wszelkie skargi na to, że hałas w rolnictwie jest nie do wytrzymania, należy włożyć między bajki, ponieważ no, to wy musicie dostosować się do życia na wsi, a nie rolnicy do osób, które żyją obecnie na wsi, a do tej pory mieszkały w mieście. To tyle. Celem wstępu, celem apelu zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka z serii AgroScyzory.